Dzień dobry.
Cześć.
E, jak widzieliście w poprzednim super szybkim odcinku, gdzie też robiłem most na farmie, e, skończyliśmy budowę chatki mojego towarzysza.
No, nareszcie.
E, przepraszam za używanie flya, ale to było, żeby wam pokazać, nie dla cheatów.
On nie, nie, nie miał god moda, po prostu flya.
To było widać. Dobra, ale mamy teraz żarcia bezie. I nareszcie nie będę tego niszczył, bo po półpłytkach można wchodzić na shifcie. Ale będzie żarcia, chłopie. Jak to wszystko wyrośnie.
Hmm?
Ja robię kolejne ciasteczka.
A ja robię te, z czym się kurczaki zrespią. Nie ma kurczaków.
Wow, mamy... O Jezu, ale będzie ciastek.
Co?
No. U chłopie. Tak.
To ja może pójdę ko- po kakao?
Ale ja mam ze sobą.
A ile?
Wystarczająco.
Dobra. To co
Mam jeszcze... Ciastka, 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 ciastka. Osiem, osiem, osiem ciastek, ciastka, ciastka, ciastka. Jeszcze dwadzieścia kakao w zapasie.
robimy?
Ale urwał.
To co robimy?
Yy, nie wiem, czekaj, rzucę cię twoim kakao, yy, twoimi ciastkami. Dobra.
Dzięki.
Yy, możemy dzisiaj zejść do kopalni. Ponieważ...
A co ty na to, żeby tę półpłytkę ustawić tak po całym tam, żeby było aż do furtki?
Nie! No, tylko musimy zrobić więcej półpłytek, to było tak, wiesz, na szybko. Tak więc ja zrobię te półpłytki.
Mam pięć kamienia. Przyda się.
A ja już wziąłem kamień.
Masz.
Dobra.
Mam żelazny kilof, idę, idę do kopalni.
Poczekaj, pójdziesz ze mną, dobra? To, na, to nagramy odcinek.
Ale po co zamykasz?
Tak, ponieważ możemy teraz już nagrać długie odcinki, tak więc nagramy, nie wiem, może ze dwa wschody słońca teraz.
O, dobra.
Tak, żeby trochę w tej kopalni posiedzieć, nie wyłazić za wcześnie. Dobra.
I tak myślę, że chyba tutaj, tutaj można by ustawić jednak te półpłytki, jednak... Chyba dwa pola to nie jest aż tak dużo, można to poświęcić.
No nie. To chodź tu do mnie, chodź tu do mnie.
No.
I zobacz.
No dwa pola i to jeszcze nie wyrośnięte.
No bo ja je przed chwilą chciałem zostaw. Będziemy po prostu na shifcie łazić, jeju.
No ja nie chcę, chcę szybko chodzić.
Ale to jest moja farma, ty idziesz kopać.
Ech.
Ja idę spać na moim łóżku teraz i poczekaj na mnie.
Zero, dziękuję, zero, proszę. Idziesz kopać.
Dobrze, dziękuję. Yy... Kosmity zjadły moje łóżko! Gdzie jest moje łóżko? Kosmity! Masz... No idź spać, lagozałrze. Masz jakieś pochodnie, czy ci zrobić?
No, praktycznie już zużyłem chyba wszystkie moje, które miałem przy sobie.
Tak więc ci zrobię.
Bo kopalnia nie była oświetlona.
Niestety mamy tylko trzy patyki, chyba że masz gdzieś zapas desek.
Yy, przy sobie i to dość spory. I mam przy sobie węgiel.
To zrób już, ty. Ja mam dwanaście... Daj, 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 daj.
Dobra. Masz this, this, this.
Przy okazji odniosę.
A i ja ten mur się...
Mój towarzysz będzie nam robił mur, który ochroni nas przed wrednymi różowymi creeperami.
Ha, ha, ha. Nie no, zamkniemy się w takim murze, coś jakby mur chiński. Tylko że na całą wioskę.
No, tak jakby. Yy, czekaj, zużyję bardzo dużo bezmyślnie węgla, żeby mieć yy, bardzo dużo pochodni.
<laughs>
Dobra. Yy, uży zużyłem bezmyślnie bardzo dużo węgla. I już do ciebie idę. I żeby coś, to biorę water bucketa. I trochę dirtu.
Spoko.
Wezmę staka dirtu. Moje jedzonko. Dobra. A może jak wrócę, to już tutaj wszystko wyrośnie. Dobra, tak.
Tobie się przejadły.
Tak więc my tu będziemy kopać. A tak w ogóle to, co zauważyłem. O właśnie. Nie, wy, nie wyciszyłem tego, więc przepraszam za wszystkie bardzo głośne odgłosy.
Jakie?
Podczas nagrywania filmu robiłem bardzo głośno. Dobra. Mm. Nie, ja kopię gravel, znaczy... No, gravel, tak, gravel. A ty rąbiesz kamienie. Rąb... Ja kopię gravel, a ty rąbiesz kamienie. O, dirt. Trzeba kopać dirt. Bo ja nie mam czym kopać. O, żelazo. Moje. Ta, masz kilof? Nie, ale... No to twoje, okej.
Cztery żelaza.
Jak coś to mam baketa ze sobą. Yy, wody.
A po co mi bucket?
Jakbyśmy lawę znaleźli.
E, za, za wysoko.
To jeszcze jesteśmy. Ale na wszelki wypadek. Po co ty kopiesz na blokach? Nie opłaca się. No nie mam co robić. Dałem ci kilo, było wziąć.
Możesz pokopać w tym grawerze, jak ci się nudzi. Może jakiś węgiel znajdziesz albo żelazo.
No właśnie. Dobra, że mamy tylko trzy schodki, to nie pyta się. Właśnie, idziesz na górę, robisz schodki. To jest good idea, chodź. Tak, udało się.
Dobra, to dawaj to. Ja wezmę po prostu workbencha, zrobię takiego mobilnego.
Masz i robisz schodki. Tutaj.
Ej, zrobić ci dar jedzenia, czy nie?
Nie mam dużo.
Żarcia te ciastka i no, moje mięsko dwanaście.
No ja mam jeszcze tutaj, czekaj, mm, tu jest jeden zużyty kilof, to będzie mój. Mm, tobie zrobi się dwa kamienne.
No, a ten jeden będzie dla ciebie. Ale najważniejsze są schodki, nie kilofy. W sensie teraz, potem będą kilofy najważniejsze.
czterdzieści schodków.
Wystarczy.
Czekaj, jeszcze zrobię parę.
Wystarczy, przecież... Tyle wystarczy.
Na którym jesteś, na którym jesteś poziomie? F trzy.
Czekaj, ktoś... Dobra. Ja jestem e, czterdzieści jeden.
Okej, no to czterdzieści nam wystarczy. To.
Mówię.
Dobra, to idę. Yy, zjem ciastka.
Coś niezbyt dużo tutaj żelaza w tej kopalni. Naucz.
Ale w sensie kiedy?
Wungiel. Pierwsza wersja Minecrafta. Trzeba było najpierw zapalić ogień, a potem do niego wrzucić ory. I ory się nie paliły. Ani te. Ani już sztabki, ani nic. Jeżeli się wrzuciło w ogień, to one się nie niszczyły, tylko przepalały.
A jak się je potem wyjmowało?
No one po prostu wyskakiwały. Wrzucałeś, to się od razu zamieniało i wyskakiwało na bok. Wiesz, no, nasz ludzik zbiera tak na około półtorej kratki, nie?
Fajne.
Czyli nie musi wchodzić w węgiel. Znaczy w ogień.
Umieraj.
To po co nam ten bucket? O!
O, złoto! Nie, zostaw! Nie mam przecież żelaznego.
Wiem! Ale golda. Zrobimy zegarek. Tylko jeszcze tylko redstone. Bo złoto się opłaca tylko na zegarek. Chyba że mamy mor...
O, żelazo. Dawaj, kol, kilof tutaj.
Chyba że...
No żelazo, nie kamień!
Chyba że mamy more creatures, no to wtedy, żeby zrobić złoty miecz i zabić wilkołaka. Ale tak to to się złoto kompletnie nie daje.
Tak, bo się wilkołaki często respią.
Nie, ale no wilkołaka można tylko złotem zabić.
No ale bo się niby często respi. W życiu wilkołaka nie widziałem.
No dobrze, ale jak się zrespi, no to go niczym innym nie zabijesz. Ej.
No to masz problem. O, a żeś wykombinował inteligencie. Dobra, wchodzimy.
Te zielska wyrosło, lol.
Yy, możesz iść spać?
Moje zioło.
Zioło, zioło wzmaga.
<laughs> Lolixa, dobra. To ja wyłączę gogle. Dajcie mi chwilę, dziadek gogle się włączył. Dobra. Ojeju, dobra. Jestem. Y, musimy przepalić to żelazo.
Żelastwo. Chcesz swoje wiaderko?
No, przydałoby się, daj mi je. Gdzie jesteś, gdzie jesteś, gdzie jesteś?
Dobra. W swojej chacie. A gdzie mam być?
Idę cię zarżnąć.
Tak. Spróbuj szczęścia.
Dawaj to! Ej, włóż to do skrzynki, ja bym tu rzucił, dobra.
Zioło, zioło. No weź się ogarnij, lol.
Fap, fapujemy.
No nie umiesz. Dobra, y, ja idę zbierać naszą roślinność.
Roślinność. Co ty wiesz o zabijaniu? Trochę więcej niż ty. Ty zabijasz ich mieczem, ja zabijam ich redstone'em. Wzro, wzro, wzro. Dobra. Ale o co ci chodziło, lol? Wzro, wzrokiem. Kurna, się zaciąłem. Masz laga, zainstaluj Optifine w realu. Ha, ha, ha. A i właśnie, tak jak pewnie widzieliście, yy, zmieniłem nieco w intrze, że nie ma...
Muszę jej do głupiego kółka, potem jakiegoś czegoś znacznika. Y, tylko dodałem, z kim to robię. Y, I teraz tak, nie ruszaj się, bo muszę twój nick wychwycić, albo pójdę do ciebie po prostu. Muszę uchwycić twój nick, żeby było wiadomo, z, z kim nagrywam, tak. No nie ruszaj się, no. Widać, widać.
Co, że ja?
Tak, widać twój nick, widać, dobra.
Dobra, pokażemy widzom, jak będzie wyglądał ten mur.
No to ty zrób to. Bo ja podej... Znaczy no wiem, bo mi pokazywał y, wcześniej, tylko powiedział, że zrobimy mur, ale po co? Ktoś robi mur, ale mi pokazał jak...
Ktoś do mnie z... Ktoś do mnie z łuku strzela. Jezus Maria, szkielet się skampił.
No szkiele! No, no tylko on jest mo... Teraz są strasznie mądre mopki, bo one nie wyłażą już.
Ała, nie można do niego podejść. On mnie zabije!
Moja kość.
<laughs> Myślałem, że mnie zabije.
Ja też. Ale co z tego?
Weź, trochę za inteligentne są teraz.
Czekaj, muszę jeść ciastka.
Spoko.
Ale mniej więcej właśnie to jest coś takiego.
Potem to przerobimy na mur z cegły kamiennej, ale na razie nas nie stać.
A ty przerobisz, co ja jestem?
Murzyn.
Baśka.
Murzyn. Nie no, nic nie mam do murzynów. Czarnoskórych, o, tak to powiem.
Hej, idziemy. Dobra, po co ja trzymam shift na tym? Idziemy expić.
O nie, kończy mi się kobl.
To już twoja wina. Ej, czekaj, przyniosę ci kobl z chaty.
Dobrze, że mam kolejnego, kolejnego staka.
No a ja mam parę dziesiąt staków.
Na co ci aż tyle kobla?
Ty żeś mi dał, mam trzy staki i dziewięć.
Trzy staki dziewięć?
Trzy staki kobla plus dziewięć. Poczekaj, daj mi chwilę, włączę kalkulator. Hehe. Yy, trzeba pisać kalkulator.
LOL.
Enter.
Człowiek!
Nie znaleziono, what the fuck.
<laughs> Pisz przez C! <laughs>
Ej, ty patrz, przez C działa, ale urwał. sześćdziesiąt cztery, teraz czekajcie, gwiazdka, to domyślam się, że to jest to. Razy trzy równa się, y, dobra, i do tego dodajemy dziewięć, równa się dwieście jeden kobla mam.
Szalejesz.
No. Halo?
Ta.
Masz.
Dzięki. Wiesz, ej no weź to.
Ej, czekaj, ja wyłączę już ten kalkulator może.
No i tak całą osadę chcemy zrobić. Znaczy ja chcę.
On robi mur, ja mu robię jedzenie, jesteśmy kwita, tak.
To nie, to nie znaczy, że jestem twoim murzynem.
No nie mamy nic do czarnoskórych widzów. LOL X D! Jeżeli ktokolwiek to ogląda, zobaczcie na mój pasek expa, to jest chamstwo w państwie. Idę zabić tego pająka, to jest aż śmieszne.
<laughs> A ile masz?
No, cały mam, a mi nie wliczyło nowego levela. Zobaczysz sobie na filmie, lol.
Bo ja za tego, ja za tego szkieleta zgarnąłem jedną kulkę.
Gin, baranie.
Hmm, tą wieżę chcemy włączyć do naszej osady?
Raczej tak, chyba że ci nie starczy kobla, to będziemy łazić.
No. To się wykopie nowy.
Albo zrobimy tunel. Do niej.
Kolejny tunel.
Dobra, czekaj. Y, a, y, chleboszczak. Ale będzie chlebka. Mamy sześć chlebka.
Spoko.
To po trzy na nas.
Tą budowę tego, tego muru też by się przydało przyspieszyć.
No, myślę, że co ja z nią zrobię, no? Mm. Czekaj, nie ruszaj się. Rzu- rzucę ci chlebem na ryj. Raz, dwa, trzy.
Myślałem, że raz, dwa, trzy rzucasz, a nie odliczasz chleb.
<laughs> Lol X D.
<laughs>
Dobra. Jungle wod. Idziemy z mo-
Moim jungle wodem robi... Czym? No jungle wood, nie? Mm. Możesz, dobra, dobra. O kurczę. O super, nie mam kilofa. Ja mam.
No.
To daj, bo ja potrzebuję do tego kobla.
Dobra, to idę go z... No! Bym go zniszczył, byśmy go zdobyli. Masz.
Wow, jeden kobla wiosny, jeden kobl wiosny nie, nie czyni. Ale ten kilof jest, widzę, hardkorowy. Na ile wystarczy? Jeden kobla? Dwa?
Troluję ciebie. Co ty wiesz o trollowaniu? Panie, weź się powiedz.
Jeżeli mamy zasłynąć, trzeba mieć autorytet.
Pograj sobie trundlem w Lola, a nie w trollowanie Minecrafta się uczysz.
Tak, a właśnie, jeżeli gracie w LoLa, to wyszedł nowy patch z Trundlem. I on teraz zamiast takiego bagiennego kikuta stawia lodowego kikuta.
Co? Uczysz jajca.
Prawdę mówię. Stawia kikuta.
Lubisz takie kikuty, co nie?
Oż ty.
Sznicelki.
Gdzie?
God. Dobra.
Uff, już trochę tego muru się zrobiło.
Ej, mogę zrobić żelazną siekierę, czy mnie zabijesz?
Zabiję cię.
Okej, to sobie zrobię dwa drewniaki.
Kamienną przecież!
No ja ci całego kobla oddałem. Dobra, już zrobiłem dwa.
O mój Boże.
Już zrobiłem dwa drewniaki. Drzewo, surowiec odnawialny.
E, właśnie, reklamujemy e, ekologiczną Polskę. E, w elektrowniach węglowych od dzisiaj mają być używane węgle drzewne, e, bo są surowcem odnawialnym oczywiście. E, nie No właśnie, oczywiście nie w nadmiarze, jakieś tam tylko sytuacje awaryjne, tak.
A, odnawialnym przez setki milionów lat.
E, ogólnie to promujemy elektrownie wodne i powietrzne.
Słoneczne.
No słoneczne.
Wiatrowe!
Dobra.
Powietrze! <laughs> Latają w powietrzu!
Lol.
Hardkorze.
Czekaj, bo... Ale mamy fajną farmę, mogę ją rozbudować potem? Czy nam taka wystarczy, sądzisz?
Wystarczy. Na dwóch gości, jak widzisz, ile my jemy.
Ja ciągle jem, bo ja sprintuję.
Ale ja nie jem zbyt dużo. Bo ja albo coś buduję, albo jestem w kopalni.
No właśnie.
Jesteś.
Dobra.
Kopalniany.
Kopalniamy.
Nie no, górnik jesteś.
Dziękuję. Są takie lagi na serwerze, że nie wiem, gdzie ustawiam kobla, ale dobra.
To kup sobie internet!
To jest twój serwer.
Dobra.
Zobacz, jak wygląda mur. Wow, chyba się nie, chyba się nie podoba, co?
No. Nie no, podoba mi się, no.
To zrób lepszy, hardkorze.
Podoba mi się już tak, nie krzycz na mnie. Ja cię wychowuję, że na dzieci krzyczysz.
Ty...
What the fuck?
Tato! Dobra, nieważne. Robię iść pochodnie.
Yy... Robisz iść pochodnie, tak?
Zarobiłeś pochodnie.
No powiedziałeś, robię iść pochodnie.
Nie, zarobiłeś pochodnie.
Ej, patrz, mam dla ciebie.
Ty masz takie itemy, a jeśli się nie chwali?
A jakie mam?
Wezmę sobie płotek, bo potrzebuję.
Spoczko. Ej, patrz, zrobię nam kolejne ciacha.
I węgiel, a nie, nie można ci połączyć. Spoko.
LOL, a od kiedy łączy się płot z węglem? LOL. Ej, czekam, mam dla ciebie cztery ciastka.
No, a po co mnie to?
Bo już cię rzuciłem chlebem, teraz już z ciastkami. Dobra, kończymy powoli ten odcinek.
No myślałem, że coś taki długi zrobić.
No ładnie. Nie, długi zrobimy, jak będziesz ten mur robił.
No co ja na razie robię? <laughs>
Ale już tak ogólnie, jak nie będziemy nic robić. Dzisiaj chciałem po prostu pokazać, jaką mamy fajną kopalnię, tak.
A, dobra.
Yy, dobra, to dziękujemy wam i tak dalej. Yy, co ty robisz z moją chatą?
Oświetlam ją.
Get, get out of my house. Chodź tu. Chodź, bo, bo cię kowadłem rzucę, jak je zrobię. Dobra, yy, to... Yy, do widzenia.
Gdzie, gdzieś tu lawę słyszę, ty, ty też słyszysz?
Nie. Do widzenia, było miło, cześć.
Cześć.